Myślenice iTV. Wasza telewizja internetowa.
Wygrywa ten, kto ma jasno określony cel i nieodparte pragnienie, aby go osiągnąć. Wiedzieli o tym Jan Dziadkowiec, Józef Topa i Jarosław Szlachetka, którzy w Myślenicach w 2013 roku powołali do istnienia klub sportowy Respekt Myślenice. Połączyła ich wspólna pasja i miłość do piłki. Drużyna kobiecej piłki nożnej pod żółto-biało-czarnym sztandarem, zrzeszająca zawodniczki z powiatu myślenickiego, rozwijała się dynamicznie. Klub dzięki strukturze rodzinnej szybko przyciągnął do siebie dziewczyny, dla których piłka stała się niemal całym życiem. Nazwa zespołu nie jest przypadkowa. Respekt to wartość nadrzędna budująca całą drużynę. Wzajemny szacunek działaczy, trenerów i zawodniczek pozwala im na osiąganie coraz lepszych wyników w dobrej atmosferze. Magdalena Gorzelany-Dziadkowiec, dyrektor sportowy, to dusza tej drużyny. Charyzmatyczna osobowość z zespołem od samego początku. Jest wielozadaniowcem, znakomicie ogarnia logistykę i wiele, wiele więcej. Bardzo dobrze wie, po co jest w Respekcie.
Historia nasza jest dosyć krótka. Dziewczęta, które grają do tej pory, grały w Andrusach Lipnik pod wodzą pani Teofili. I były to wtedy małe dziewczynki, aż któregoś dnia pani Teofila mówi, że dziewczynki dorastają i już nie do końca sobie z dużymi dziewczynkami radzi. No i wtedy padł pomysł, żeby założyć klub, no bo muszą grać gdzieś cztery topy i dziadkowiec Maria. No i tym sposobem założyliśmy klub. Większe dziewczynki przeszły do nas, natomiast mniejsze zostały u pani Teofili. Na obecną chwilę jest nas około 50. Wszystkie dziewczynki są uprawnione i mamy jeszcze drużynę młodziczek, która powstała w tym roku. Są to dziewczynki 8-9-letnie, które już właśnie biorą udział w pierwszych rozgrywkach, więc jest nas dosyć dużo.
7 lat istnienia Respektu to dla nich czas tyleż fascynujący, co trudny, bo aby wspiąć się na szczyt i być tam, trzeba nie lada wysiłku.
Największym sukcesem, tak jak patrzę z perspektywy dziewcząt, bo dla mnie każdy ich wyczyn jest sukcesem, to najbardziej sobie ceniły wyjazd na Mistrzostwa Polski pierwszy raz do Białej Podlaskiej. Później Mistrzostwa Polski były w Szczecinie, w tamtym roku w Łodzi. I to był dla nich dosyć duży sukces, zawsze mieściły się w pierwszej piątce w Polsce. No i też dosyć dużym sukcesem były medale na Mistrzostwach Polski w futsalu, raz zdobyły brąz, a tak też się zawsze plasowały w pierwszej piątce. Natomiast liga, pomimo że w niej gramy na co dzień, to na pewno ten awans do pierwszej ligi gdzieś tam był sukcesem, ale nie wspominają go tak jak tych rozgrywek właśnie młodzieżowych.
Jedyną drogą rozwoju jest ciągłe podnoszenie poprzeczki. Jedyną miarą sukcesu jest wysiłek, jaki włożysz w jego osiągnięcie. Zawodniczki z każdej grupy wiekowej również wiedzą, jaka jest ich rola i mają swoje cele. Wspólnie je osiągają. Cechuje je determinacja, siła walki i mądrość. Piłka nożna oprócz korzyści fizycznych pięknie formuje ich charaktery.
Piłka nożna kobieca, w sumie już odkąd zaczynałam, to nie było mowy o czymś takim tak naprawdę, tym bardziej, że jestem tutaj z takiej małej wioski, to nie jest jakieś miasto odległe, można powiedzieć. Zaraziła mnie tym moja sąsiadka, myślę. No i tak jakoś nakręciła mnie, można powiedzieć, od początku. Myślę, że zbudował na pewno mój charakter. Twardziej podchodzę do pewnych, myślę, moich decyzji życiowych i nauczyła mnie takiej pokory, że jednak dużo rzeczy trzeba sobie wypracować samemu.
Na pewno doszła do mnie pewność siebie. Na początki były trudne, treningi były wyczerpujące, ale doszliśmy do celu. Namówiły mi dziewczyny, z których okolic mieszkam. Dziękuję Majce Topie, na pewno dzięki niej tutaj jestem. Dobrze się czuję w tej drużynie, świetna atmosfera. Pani Magda też daje się wszystko, trenerzy.
Mary, w momencie jak Kama ci zagrywa, łapiesz przestrzeń, przyjmujesz lewą nogą kierunkowo do Mai, ok?
W futbolu oczywiście niebagatelną rolę odgrywają trenerzy. Ci z Respektu to fachowcy w swej dziedzinie, a do tego pasjonaci. Od ponad 5 lat trenerem jest Przemek Senderski, trener, który ma bardzo dobry wpływ na postawę całej drużyny. Szacunek i stawianie ambitnych celów oraz mocny wycisk. Na to wszyscy w Respekcie stawiają.
Trener przyszedł do klubu 5 lat temu. Pomimo, że kiedyś padło stwierdzenie z jego strony, że po 3 latach należy zmienić trenera, ja nie dopuszczam tego absolutnie do głowy. Rozumiemy się świetnie, myślimy podobnie i w związku z powyższym myślę, że to też jest czynnik, który powoduje, że się rozwijamy, bo po prostu mentalnie jesteśmy bardzo sobie bliscy.
A czy dziewczyny czują się zmotywowane przy takim trenerze?
Tak, bo wbrew pozorom z jednej strony on dociera do każdej indywidualnie, z drugiej strony czasami mu pokazują swoje humoryki, jak to kobiety, natomiast on ma do nich podejście psychologicznie i tak jakby ma wyczucie, kiedy foch i odpuścić, a kiedy foch i przykręcić śrubę. I generalnie w mojej ocenie i w mojej opinii relacje między trenerem a zawodniczkami są bardzo dobre.
Ta ciężka praca, którą przetrenowaliśmy z trenerem Przemkiem, to jednak niezapomniane doświadczenie.
Znaczy na pewno jeżeli chodzi o takie aspekty treningowe, no to się nie różni wiele, jeżeli chodzi o pracę z mężczyznami. Wykonujemy te same systemy gry, realizujemy te same założenia, jeżeli chodzi o treningi. Jeżeli chodzi o podejście do treningu, na pewno trzeba być troszkę bardziej cierpliwym, ale te dziewczyny dużo się zmieniły i zmieniły przede wszystkim też swoje umiejętności, bo no, w 100% zrobiły postęp. Jak tu przychodziłem, no to gra opierała się na długich podaniach, przede wszystkim na przypadku, a w tym momencie no to z dziewczynami liczą się już w całej Polsce i przez te sukcesy, które osiągały, już Respekt Myślenice jest rozpoznawany nie tylko na terenie Myślenic, ale całej Polski.
Pierwsza dotacja, która nas wspierała, to była dotacja z Urzędu Miasta i Gminy Myślenice i ją utrzymujemy cały czas. Dodatkowo dostajemy pieniądze z Urzędu Miasta na wakacje, czy to są wakacje plus, tak jak w tym roku, czy są to obozy, tak jak w tamtym roku. Otrzymujemy wsparcie z województwa małopolskiego. To jest wsparcie, które otrzymujemy za to, że dziewczyny sobie to wygrywają, czyli w rywalizacji sportowej w grupach młodzieżowych mają określoną liczbę punktów i wtedy te punkty są przeliczane na pieniądze, składamy wniosek i otrzymujemy środki. Bardzo duże wsparcie ostatnio mamy z Ministerstwa Sportu i Turystyki. I to są pieniądze głównie przeznaczone na zajęcia z piłki nożnej, na wyjazdy na obozy. To są właśnie pieniądze przeznaczone na organizację turniejów, więc też staramy się organizować turnieje. I od 2 lat mamy sponsora głównego, którym jest PKN Orlen i tutaj też zawsze możemy od tych 2 lat liczyć na dość duże wsparcie finansowe.
A co przed wami w takim razie?
Przed nami na razie spokój, można powiedzieć, bo zaczynamy ligę w sierpniu. No zadowolenie dziewczyn to jest chyba to, co nas tak naprawdę nakręca, jak one są zadowolone, jak one są zmotywowane, jak one pomimo, że studiują, dalej grają, jak składamy oklasy sportowe, żeby się dostały na uczelnię. To jest taki czynnik, który im rekompensuje ciężką pracę, a nam daje satysfakcję.
Marzenia mamy takie, żeby grać jak najwyżej i grać w jak najwyższej lidze i przede wszystkim po to się przygotowujemy, żeby osiągać jak najlepsze wyniki. Ja wiem, że nas stać na to, żebyśmy wrócili do tej pierwszej ligi. Wszystko zweryfikuje boisko i wszystko zweryfikuje liga, ale ja wierzę w mój zespół, wierzę w nas, wierzę w to, co potrafimy i będę chciał i robił wszystko, żeby Respekt Myślenice był na jak największym i najwyższym miejscu.
Taki jest LKS Respekt Myślenice, zgrana futbolowa rodzina, o której usłyszycie zapewne nieraz.
Jesteśmy jednak dalej rodzinni, bo kiedyś powstała praca na temat kultury organizacyjnej i Respekt był badany pod tym kątem, jaka tu jest kultura. I naukowo wyszło nam, że kultura obecna i pożądana się nam nałożyły i jest to kultura klanu, czyli jest to kultura rodziny. I to chyba jest ten czynnik, że tak to wszystko działa.